Tu RadyjkoDorota.
Hej na dobrych frekwencjach, tu Dorota. Kiedy ostatnio spotkałam Martę na networkingowej kolacji, zauważyłam coś, czego ona sama wydawała się w ogóle nie dostrzegać. Stała przy barze, trzymając w dłoni kieliszek białego wina, obserwując innych z tym swoim charakterystycznym uśmiechem, trochę nieśmiałym, trochę zaciekawionym. Nie zauważyła, jak wiele osób zerkało w jej kierunku, jak szeptali między sobą. To ona prowadziła te warsztaty, o których ci mówiłam. Pamiętam moment, gdy podeszła do niej wysoka kobieta w granatowej sukience. Położyła dłoń na ramieniu Marty i powiedziała coś, co sprawiło, że policzki Marty nabrały koloru. Z mojego miejsca widziałam, jak jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Jak odruchowo dotknęła wisiorka, który zawsze nosi. Ten mały gest, który zdradza jej zaskoczenie. W ciągu następnej godziny obserwowałam, jak kolejne osoby podchodziły do niej. Widziałam, jak z każdą rozmową jej postawa się zmienia. Ramiona się prostują, głos staje się pewniejszy, a uśmiech przestaje być tym wymuszonym grymasem, który często przybiera, gdy czuje się niepewnie. Gdy wracałyśmy razem do domu, Marta była jak odmieniona. Wiesz, powiedziała, wpatrując się w rozmazane światła miasta za oknami samochodu. Zawsze myślałam, że to, co robię, ma znaczenie głównie dla mnie. Że to moja pasja, moje spełnienie. Ale dziś dotarło do mnie, że moja praca naprawdę coś zmienia w życiu ludzi. Jej głos brzmiał zupełnie inaczej, jakby coś w niej się zmieniło, coś uwolniło. Te wszystkie szczere podziękowania sprawiły, że Marta chyba w końcu utwierdziła się w przekonaniu, że to, czym dzieliła się z ludźmi, ma dla nich taką samą wartość jak dla niej. Być może nawet większą niż kiedykolwiek przypuszczała. Marta w tym swoim niedowierzaniu przypomina mi Ewelinę, fantastyczną kobietę, która trafiła do mnie, by popracować nad swoim biznesem. Jest między nimi podobieństwo, bo obie długo nie zdawały sobie sprawy z tego, jaką cenę ma uznanie wartości własnego wkładu. Ewelina od zawsze była tą grzeczną dziewczynką, niewidzialnym dzieckiem, które nie sprawia kłopotów, nie krzyczy o uwagę i nie domaga się pochwał. W jej świecie nie było miejsca na brawa, były tylko wymagania. Dobre oceny? Oczywistość. Pomoc w domu? Obowiązek. Posłuszeństwo? Standard. Nigdy nie zastanawiała się nad tym, czego ona sama chce, bo od zawsze liczyło się tylko jedno – spełniać oczekiwania innych. To, co zaczęło się w dzieciństwie, w dorosłym życiu przełożyło się na sposób, w jaki prowadziła swój biznes. Ewelina była świetna w tym, co robiła. Kochała swoją pracę, wkładała w nią całe serce i dbała o klientów jak nikt inny. Ale kiedy przychodził moment wyceny jej usług, pojawiała się ściana. Z jednej strony wiedziała, że jej praca jest wartościowa i zasługuje na odpowiednie wynagrodzenie, ale z drugiej bała się, że jeżeli poda zbyt wysoką cenę, klienci odejdą.
I właśnie z tego lęku narodził się taki dziwny mechanizm. Kiedy w końcu decydowała się podać wyższą stawkę, miała wrażenie, że musi to odpracować. Każdą złotówkę. Wydłużała więc godziny świadczenia usług, dodawała jakieś bonusy, poprawki, dorzucała coś ekstra, byle tylko klient nie poczuł, że zapłacił za dużo. W efekcie jej usługa była tania, choć realnie Ewelina poświęcała na nią tyle czasu i energii, że powinna kosztować co najmniej 3 razy więcej. Podczas naszej pracy nad ofertą i nad wyceną zaczęło wychodzić na jaw coś głębszego. Tu nie chodziło o pieniądze. Ewelina nie bała się wysokich cen, bała się odrzucenia. Podświadomie traktowała klientów jak rodziców i nauczycieli z przeszłości. Myślała, że jeśli nie da z siebie 200%, nie będzie wystarczająco dobra. Że jeśli postawi granicę i jasno powie, to kosztuje tyle i tyle, usłyszy w odpowiedzi chłodną ciszę, którą tak dobrze znała z dzieciństwa. Sesja po sesji odkrywałyśmy, że największą potrzebą Eweliny wcale nie były pieniądze, a uznanie. Chciała usłyszeć, że to, co robi, jest wartościowe, że klienci naprawdę cenią jej pracę, że nie musi zasługiwać na każdą złotówkę ciężką harówką i poświęceniem. Pamiętam ten moment przełomu, kiedy rozmawiałyśmy o jej nowej ofercie, a ona w pewnym momencie powiedziała: wiesz, ja się chyba nie boję tego, że klient odmówi, ale tego, że gdy powiem cenę, zapadnie cisza. Wtedy ją zapytałam: Ewelina, a co jeśli ta cisza nie będzie oznaczać odrzucenia, tylko akceptację? Ewelina spojrzała na mnie z lekkim niedowierzaniem. Przez chwilę milczała, jakby dopiero teraz uświadamiając sobie, że klient nie musi kwestionować jej wartości. Że cisza może być przestrzenią, w której druga osoba po prostu przyjmuje informacje. To było dla niej ogromnym zaskoczeniem. Nigdy wcześniej w ten sposób nie postrzegała ciszy. Kilka tygodni później napisała do mnie wiadomość. Dziś po raz pierwszy podałam swoją nową cenę i nic się nie stało. Klient nawet nie mrugnął, po prostu powiedział ok. Nie musiałam się tłumaczyć, nie musiałam niczego dodawać, po prostu to zaakceptował. Myślę, że w końcu zaczynam akceptować to także sama. Uśmiechnęłam się, czytając te słowa, bo to nie był tylko krok w stronę lepszego zarabiania. To był krok w stronę czegoś znacznie, znacznie ważniejszego. W stronę uznania własnej wartości. Patrzę na Ewelinę i widzę kogoś więcej niż tylko przedsiębiorczą osobę, która nauczyła się wyceniać swoje usługi. Widzę osobę, która w końcu zajęła swoje miejsce w systemie. Takim, który przez lata uczył ją, że zasługiwać trzeba ciężką pracą, a pochwała jest czymś rzadkim i warunkowym.
I to jest niezwykłe. Ustawienia pokazują, że każdy system, rodzina, firma, społeczność składa się z elementów, które pozostają względem siebie w określonym porządku. Kiedy którykolwiek z nich zostaje pominięty, zdeprecjonowany albo wykluczony, konstrukcja zaczyna się chwiać, tak jak ktoś podciąłby jeden z filarów. A Ewelina przez całe życie była tym filarem, który nie pozwalał sobie stanąć na równi z innymi. W jej świecie nie było miejsca na uznanie, były tylko wymagania. I tak jak w każdym systemie, ta nierównowaga miała swoją cenę. Nadmierne obciążenie, frustrację, poczucie niedocenienia, aż po chaos, w którym nie wiadomo już co ile jest warte. A przecież jasne jest, że każdy system jest w stanie rosnąć i rozwijać się tylko na tyle, na ile jego najsłabsze ogniwo jest w stanie sięgnąć do własnej mocy i rozwijać swój potencjał. A najsłabszym ogniwem nigdy nie jest ten, kto ma najmniej do zaoferowania, ale ten, kto w siebie nie wierzy. Muszę wam powiedzieć, że gdy Ewelina po raz pierwszy wypowiedziała swoją cenę z pełnym przekonaniem, system wokół niej dostosował się do tego nowego porządku. Klienci nie odeszli, świat się nie zawalił, wręcz przeciwnie. W końcu wszystko zaczęło działać tak, jak powinno. Bo uznanie to nie jest przywilej, to jest fundament. Każdy, kto przynależy do systemu, zasługuje na nie, bo każdy przynależy w równym stopniu i na tych samych warunkach. A kiedy to zrozumiemy, przestajemy walczyć sami ze sobą, a system zaczyna działać w harmonii, tak jak od zawsze powinien. No to jak to jest z tą wyceną? Wiecie, jaka jest moja cena za audycję? Polubienia, udostępnienia i subskrypcje. Taki jest mój ulubiony walor rynkowy. Ale najbardziej zależy mi na tym, abyśmy wszyscy ustawili się na dobre frekwencje w życiu i w biznesie. Bo co nam po tych świetnych ofertach, jeśli nie ma nas tam, gdzie dzieje się prawdziwa wartość? Więc klikajcie, udostępniajcie, a przede wszystkim bądźcie obecni tam, gdzie rośnie wasz potencjał. A teraz ustawcie się na dobre frekwencje i do usłyszenia tylko w Radyjku Dorota.